Dla mnie jeszcze za wcześnie.
Tori's new and I I'm gonna start having my own food truck here just now.
Talked about it. I didn't.
Mówiła, że to zrobi.
This far in the
Nie wiedziałem, że tak szybko.
Yeah.
Peter, my man!
Fajna, co?
Hi.
Peter, miło cię widzieć.
Hey, I'm, I'm so glad you've come along to the nice
Chętnie odwdzięczę się za pyszną kolację pierwszego dnia.
for that amazing meal on the first night here.
Thank you. That'd be great.
Miło było gościć cię w naszym mieście.
Really you too, mate. There's, uh, there's some crazy, eccentric people here.
Poznałem tu cudownych ekscentryków. Slab City bardzo mnie zaskoczyło. Wszyscy tu przed czymś uciekają.
Hey.
Cześć, dzięki. Nie ma za co. Miejsce bez zasad, oferujące wolność. Jego mieszkańcy stworzyli nową formę społeczeństwa.
Do you think Pirate Rob's going to eat the whole chili dog?
Czy Pirat Rob zje chili doga?
I think you look like a chili dog.
Wyglądasz mi na pana mięsa.
Chili dog.
Dziękuję.
Don't eat the wrong one.
Nie zjedz psa.
That's so
Jest tej samej wielkości co hot dog.
In some ways,
Od dziesięciu lat odwiedzam ludzi, którzy zaczęli nowe życie w dziczy.
world, new life in the wild, I thought this would be where this go.
W tym kontekście wyobrażam sobie Slab City jako mekkę dla tych, którzy chcą
This, this was